Cześć wszystkim, cześć kochani, tu Lena, Królowa Olszyn, ale to już na pewno wiecie. A czy wiecie o tym, że Polska wyszła z grupy? Jest to przepiękny prezent na moje urodziny, które są, przypominam, już jutro. Mimo dzisiejszej przegranej z Argentyną, polskim piłkarzom udało się przejść do fazy pucharowej na mundialu w Katarze po raz pierwszy od aż trzydziestu sześciu lat. To niesamowite, że ostatni raz byliśmy tam, gdy żadnego z naszych obecnych zawodników nie było jeszcze nawet na świecie. I sprawdziłam to, nawet Lewandowski ma dopiero trzydzieści cztery lata, czyli nawet jego nie było jeszcze na świecie. Tak poza narodzinami Lewandowskiego, to w tym czasie zdążył upaść Związek Radziecki, komunizm w Polsce, narodził się internet, e, przeszliśmy cyfro-, cyfrową rewolucję, zmieniło się kilku papieży, a nawet królowa brytyjska i stało się bardzo wiele innych rzeczy, żeby pokazać Wam, o jakiej skali czasu mówimy. To obrazuje, jakim wyzwaniem było dla naszych piłkarzy, by wdrapać się na sam szczyt i żeby móc zawalczyć z najsilniejszymi drużynami tego świata. Niezależnie od wyników, warto to docenić ich sukces i cieszyć się z tego, że zaszli tak daleko. Mam nadzieję, że oglądanie tych meczów dostarczyło Wam dużo takich sportowych, pozytywnych emocji i że cieszycie się z tego. Wszystkiego dobrego. Pa, pa!